Cześć, z tej strony Radziuszka, użytkownik forum Info Ogrzewanie. W ostatnim poście napisałem, że przedstawię filmik z tym, jak wyłożyłem kocioł Defro szamotem. Już to pokazuję. Wyłożenie pieca szamotem skłoniło mnie, ponieważ płomień wydostający się z rynny lekko wydostawał się z rynienki, a teraz po wyłożeniu i po zmianie nastaw zobaczcie, co się dzieje. Płomień jest tak, jak powinien być. Tu trochę niedopalonego peletu, jakiegoś popiołu. Tak to wygląda na dole, a na ruszcie wodnym postawiłem cegiełki w literkę C. Oddalę, żeby było lepiej widać. Tutaj jeden bok, z tyłu i tutaj. Dlaczego w C? Ponieważ jak płomień szedł po tej ścianie, to chciałem, może powinienem zrobić odwrotnie, żeby ta. No ale to są testy, prawda? Cegła jest tak gorąca, że o proszę, tutaj jest znak, jak dotknąłem paluszka i paluszek spaliłem. I wyłożyłem jeszcze tutaj te wyczystki. Zobaczcie, tutaj dałem cegły i tutaj dałem. I jeszcze z tej strony dwie. Tylko zastanowię się, czy tego nie przesunąć, tych dwóch rzędów na tą stronę, a tego nie odsunąć tam. I tak to sobie wyłożyłem. Kocioł nie smoli, nie wydziela się żadna skropliny. Zobaczcie, jak się fajnie, przyjemnie to wszystko czyści. O cholera, trochę mi tutaj poszło, zamknę. Co do nastaw, już pokazuję, jakie mam nastawy. Na grzejniki idzie 30, może 2, może 1. Powrót jest w okolicach tam 50. Na budziku analogowym jest 73. A co do samego kotła. Na kotle mam temperaturę ustawioną 65. Sorry za lampę błyskową, może ją wyłączę. No nie udało mi się. Teraz tak, zrobiłem korektę w typ paliwa, oczywiście mam pelet. Korektę wentylatora dałem na plus 20, ale korektę podawania zrobiłem na minus 30. Tak.
No i tu nic więcej nie zmieniałem. Jeszcze zobaczmy, jak to już jeszcze na 9 godzin zostało palenia. Na 9 godzin zostało palenia od środy, no czyli dużo pali, dużo pali. Temperatura podłogówki 31. Tak się przedstawia wykres kotła. Trzyma, PID trzyma dobrze. Akurat nie wchodzi w nadzór. Temperatura bojlera. Bojlera w ogóle nie mam pompy na bojler, a leci ciepła woda, nie wiem, grawitacyjnie. Nie wiem, nie przeszkadza mi to, cały czas mam ciepłą wodę bez pompki. Mimo 33, a pokażę Wam na bojlerze, ile mam. A na bojlerze mam 48. Słuchajcie, zachęcam do komentowania, zadawania pytań. Może razem dojdziemy wspólnie do jakichś wniosków, które zaowocują mniejszym spalaniem. Tymczasem pozdrawiam i ciepłej zimy. Cześć.